Hejka kochani! W dzisiejszym odcinku chciałabym pokazać Wam miasto, w którym miałam szczęście spędzić wakacje. Weronę, a konkretniej trasę, którą przeszłam. Zdecydowanie jest to miasto, do którego chciałabym wrócić i wszystkim polecam odwiedzić je chociaż raz. Zapraszam do oglądania. Pierwszy element na trasie znajduje się centralnie na wprost wyjścia z dworca kolejowego, sanktuarium parafialne Niepokalanego Serca Maryi, tzw. Kościół Wotywny w Weronie. Jest kościołem współczesnym, wybudowanym w latach 1950-1952. W 2002 roku kościół został ogłoszony sanktuarium miasta. Jego budowa była zapowiedziana we wrześniu 1943 roku jako wotum, aby zapobiec tragicznym skutkom wojny dla miasta. Z tego powodu nosi tytuł świątyni wotywnej. Następnym elementem trasy jest plac Piazza Bra, gdzie znajdują się m.in. pałac Palazzo della Gran Guardia. Obecnie ten budynek służy jako główne miejsce konferencji, wystaw i wydarzeń kulturalnych społeczności Werony. Przed pałacem możemy znaleźć mały ogród Wiktora Emanuela II, pierwszego władcy Zjednoczonych Włoch, a w nim jego pomnik. Na placu znajduje się również amfiteatr. Budowla została wzniesiona w I wieku naszej ery. Początkowo leżała na zewnątrz murów miejskich, w obręb których została włączona dopiero w III wieku. Na arenie amfiteatru odbywały się walki gladiatorów oraz walki z dzikimi zwierzętami. Szacuje się, że widownia mogła pomieścić w starożytności do 30 tysięcy osób. Z pierwotnej budowli zachowała się arena wraz z trybunami oraz korytarzami. Dawniej otaczała je efektowna trzypoziomowa fasada wykonana z białego oraz różowego wapienia. Do naszych czasów przetrwał zaledwie jej niewielki fragment z czterema arkadami. Miejscowi nazywają go ala, po polsku skrzydło. Amfiteatr wciąż jest w użyciu, choć zamiast walk gladiatorów organizowane są koncerty oraz występy operowe. Oferuje też piękne widoki z góry.
Jednak nie tylko zabytki zachwycają w Weronie. Samo przechadzanie się wąskimi uliczkami pozwalało znaleźć klimatyczne widoki. Na końcu trasy znajduje się Dom Julii, Casa di Giulietta. Werona jest wielu ludziom znana przede wszystkim z Romea i Julii, a Dom Julii oraz jej posąg są jedną z najczęściej odwiedzanych atrakcji. Zwiedzając to miejsce, warto mieć na uwadze fakt, że dom ten nigdy nie należał do Julii. Jest on przede wszystkim miejscem symbolicznym, czymś, co zachęca turystów i jednocześnie nadaje wyjątkowości miastu. Dom Julii to tak naprawdę dom należący do rodu Capello. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że zachęciłam kogoś z Was do odwiedzenia Werony, a jeśli nie, to mam nadzieję, że film i tak Wam się podobał. Ode mnie to by było na tyle. Widzimy się następnym razem.